Witam serdecznie, ja jestem Corentin. W komentarzach proponowaliście, abym nagrał historię zespołu Prost. Wasza prośba została przeze mnie zaakceptowana. Także jeżeli podoba wam się moja twórczość, to dajcie o tym znać, zostawiając łapkę w górę i subskrypcję. A teraz zapraszam do oglądania. Historia zespołu Prost zaczyna się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Wtedy Alain Prost po zdobyciu czwartego tytułu mistrzowskiego oznajmił, że już nigdy więcej nie weźmie udziału w wyścigu Formuły jeden. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku francuski kierowca chciał wystawić własny zespół w Królowej Sportów Motorowych. Zakupił w tym celu bankrutujący zespół Ligier i zmienił jego nazwę na Prost Grand Prix. Tytularnym sponsorem ekipy Alaina Prosta zostały papierosy Gauloises. Pierwszy bolid zespołu z Francji o oznaczeniu J S czterdzieści pięć był oparty na bolidzie teamu Ligier z dziewięćdziesiątego szóstego roku o oznaczeniu J S czterdzieści trzy. Zaprojektował go Loic Bigot, który wiele lat później zaprojektował bolid Browna z dwa tysiące dziewiątego roku. Pierwsze auto Prosta było napędzane silnikami Mugen Honda, a kierowcami zostali Francuz Olivier Panis oraz debiutant Japończyk Shinji Nakano. Zdecydowanie lepiej radził sobie ten pierwszy. Olivier Panis regularnie punktował i dwa razy stanął na podium. Był trzeci w Brazylii i drugi w Hiszpanii. Niestety, podczas Grand Prix Kanady francuski kierowca uległ poważnemu wypadkowi. Jego efektem było złamanie obu nóg, przez co na siedem wyścigów musiał go zastąpić Włoch Jarno Trulli, który musiał odejść z teamu Minardi. Trulli spisał się świetnie. Podczas Grand Prix Niemiec zajął czwarte miejsce, natomiast podczas wyścigów Austrii był liderem przez trzydzieści siedem okrążeń. Do mety jednak nie dojechał z powodu awarii silnika. Dużo gorzej radził sobie Shinji Nakano. Samuraj w trakcie całego sezonu zdobył tylko dwa punkty, choć wystąpił we wszystkich wyścigach. Ostatecznie zespół Alaina Prosta zajął na koniec sezonu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem szóste miejsce z dorobkiem dwudziestu jeden punktów. Na sezon tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem w zespole Prost Grand Prix doszło do wielu zmian. Fabryka zespołu została przeniesiona bliżej Paryża, a nowym dostawcą silników został Peugeot. Podjęto również decyzję, że od dziewięćdziesiątego ósmego roku zespół będzie budował bolidy samodzielnie. W składzie kierowców zaszła jedna zmiana. Shinjiego Nakano zastąpił Jarno Trulli, który podczas deszczowego Grand Prix Belgii zdobył jedyny punkt dla zespołu. Olivier Panis nie wywalczył natomiast ani jednego punktu. Tak beznadziejne wyniki były efektem nie tylko słabej konstrukcji bolidu, ale też awaryjnych silników Peugeot. Jakby tego było mało, bolid Prosta o oznaczeniu A P zero jeden dopiero za trzecim razem zdał testy zderzeniowe. Gdyby ich nie zdał, to nie zostałby dopuszczony do wyścigów.
Na sezon tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć Prost przedłużył kontrakt z Oliverem Panisem i Jarno Trullim. Bolid o oznaczeniu A P zero dwa zaprojektowało trzech projektantów: Loic Bigot, Alan Jenkins oraz John Barnard. Ich bolid był lepszy od zeszłorocznego, o czym świadczy między innymi to, że obydwaj kierowcy punktowali, a podczas Grand Prix Europy na niemieckim Nürburgringu Jarno Trulli zajął drugie miejsce. Dla Włocha było to pierwsze podium w karierze. Na koniec sezonu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć stajnia Alana Prosta zajęła siódme miejsce z dorobkiem dziewięciu punktów. Sezon dwa tysiące był zdecydowanie najgorszym w historii francuskiego teamu. Kontrakty z Prostem podpisali Francuz Jean Alesi oraz debiutujący w F jeden Niemiec Nick Heidfeld. Żaden z nich nie wywalczył punktu, przez to Prost Grand Prix zajął na koniec sezonu ostatnie jedenaste miejsce. Te katastrofalne rezultaty wynikały nie tylko ze słabej konstrukcji auta i zawodnych silników Peugeot, ale również ze złego doboru kierowców. Jean Alesi miał lata świetności dawno za sobą, a Nick Heidfeld był debiutantem, więc nie miał zbyt dużego doświadczenia w F jeden. Najlepszym dowodem na to, że zatrudnienie Niemca i Francuza nie było dobrą decyzją, jest Grand Prix Austrii, gdzie Alesi i Heidfeld zderzyli się ze sobą. Sezon dwa tysiące jeden był ostatnim z udziałem zespołu Prost. Doszło w nim do wielu zmian. Były kierowca Saubera, Brazylijczyk Pedro Diniz, kupił czterdzieści procent akcji zespołu, przez co jego sponsor, firma Parmalat, znalazła się na bolidzie A P zero cztery, który został zaprojektowany przez Johna Barnarda i Henry'ego Duranda. Papierosy Gauloises natomiast przestały być tytularnym sponsorem zespołu. Co ciekawe, jednym z inżynierów francuskiego zespołu był wówczas Polak, Marcin Budkowski. Silniki Peugeot zostały zamienione na silniki Ferrari, ale były dostarczane pod nazwą Acer. Opony Bridgestone zostały zamienione na Michelin. W składzie kierowców doszło do wielu roszad. Najpierw kierowcami etatowymi byli Jean Alesi oraz Argentyńczyk Gaston Mazzacane. Ten drugi pożegnał się ze swoim stanowiskiem już po czterech wyścigach sezonu. Jego miejsce zajął dotychczasowy kierowca Jaguara, Luciano Burti. Natomiast Brazylijczyka w Jaguarze zastąpił jeden z kierowców testowych zespołu Prost, Hiszpan Pedro de la Rosa. Podczas Grand Prix Belgii Luciano Burti uległ poważnemu wypadkowi, przez to doznał poważnej kontuzji. Podczas rund we Włoszech, U S A i Japonii w jego miejsce wskoczył Czech Tomas Enge, który podobnie jak Burti i Mazzacane nie zdobył punktów. Cztery punkty wywalczył natomiast Jean Alesi, który na ostatnie pięć wyścigów przeniósł się do Jordana. Zastąpił tam wówczas Heinza Haralda Frentzena. Niemiec z kolei przeniósł się do Prosta. Tym samym Alesi i Frentzen zamienili się miejscami. Niemiecki kierowca nie zdobył jednak dla Prosta ani jednego punktu. Jednak był w stanie zająć czwarte miejsce podczas kwalifikacji do Grand Prix Belgii. Ostatecznie team Alana Prosta na koniec sezonu dwa tysiące jeden zajął dziewiąte miejsce, wyprzedzając zespoły Arrows i Minardi.
Co ciekawe, w listopadzie dwa tysiące dziesiątego roku bolidem A P zero cztery Teamu Prost miał okazję jeździć ówczesny premier Rosji, a obecny prezydent Władimir Putin. Auto zostało przemalowane w barwy Renault, ponieważ w dwa tysiące dziesiątym roku obok Roberta Kubicy kierowcą tego zespołu był Rosjanin Witalij Pietrow. Putin promował tym samym pierwsze Grand Prix Rosji, które na dwa tysiące czternasty rok zaplanowano w Soczi. Na sezon dwa tysiące drugi Prost nie pojawił się w stawce z powodu kłopotów finansowych. Pozostałość po zespole odkupiła firma Phoenix Finance. Próbowała ona rozpocząć starty od drugiej rundy sezonu Grand Prix Malezji, jednak F I A nie wyraziła na to zgody. Alain Prost to jeden z najlepszych kierowców w historii Formuły jeden. Jednak jego zespół nie był zbyt dobry. Trzeba jednak pamiętać, że to dzięki Alainowi Prostowi w królowej sportów motorowych zadebiutował Tomas Enge, jedyny Czech w Formule jeden. Na dziś to tyle. Udostępnijcie ten film znajomym i piszcie w komentarzach, jakie są wasze propozycje na następny odcinek. Dzięki za uwagę i do zobaczenia wkrótce. Cześć!